Dzisiejsze święto to trzydziesta druga okazja do świętowania rozpoczęcia kolejnego uniwersyteckiego roku akademickiego, a także sposobność do wspomnienia Wyższej Szkoły Pedagogicznej, poprzedniczki naszej uczelni, której czterdziestoletniej historii zawdzięczamy siedemdziesiąt dwa lata tradycji akademickiej Opola. Dzisiaj, świadomi tradycji i wartości akademickich, inaugurujemy kolejny rok dynamicznych działań największej uczelni akademickiej w regionie. Uczelni dysponującej pełnymi prawami prowadzenia postępowań doktorskich i habilitacyjnych w siedemnastu dyscyplinach naukowych, reprezentujących siedem spośród ośmiu oficjalnie wyodrębnionych dziedzin nauki i sztuki. Rzekłbym, w uniwersytecie kompletnym, biorąc pod uwagę obszary kształcenia wywodzące się z tradycji najstarszych uniwersytetów na naszym kontynencie, z tradycji średniowiecza, która wciąż w murach uczelni trwa.